Witajcie na kanale Koniczki. Będziemy tutaj nagrywać o hobby horsach i o koniach Schleich. Gdyby ktoś nie wiedział, co to konie Schleich, to to są figurki takie em, koni. A więc dobra, zaczynajmy. Dzisiaj będziemy nagrywać o hobby horsach. To jest koń Anabel i na niej dzisiaj będę miała trening. Też na innych koniach, a więc zos- zostańcie do końca. Zostawcie suba i łapkę w górę. Dobra, to są moje trzy konie.
Lila, odejdź.
Gdyby ktoś pytał, to mój rekord w skoku to jest sto dwadzieścia, a yy, razem z koniem to jest metr dziesięć. I krótka przerwa na wodę. Tutaj już trochę podwyższamy poprzeczkę i dajemy krzesła na drugą stronę. Pójdę po moje trzy inne konie. Tak, mam więcej hobby horse'ów. Tu są moje dwa inne hobby horse'y, a tu jest dla nich sianko. Weźmiemy sobie karmel i skaczemy. A zaraz pojedziemy w teren. Ale najpierw zrobimy trening na Emeraldzie. Dobra, to widzimy się w terenie. A przed terenem w ter, y, w, na trening. A to Charlie, koń mojej siostry.
Tak?
No.
Twoja kolej na ustawienie.
A po skończonym treningu idziemy dać konie na pastwisko. Jeszcze tylko Karmel i Karmel, Karmel i Aaron. Karmel, nie tarzaj się, przed chwilą cię czyściłam. Aronik chyba się zaprzyjaźnił z Anabel. Anabelli jadę w teren. Jeszcze tylko moja siostra da y, Charliego. A tutaj idzie sobie Charlie. A Karmel się tam nadal tarza. Jedziemy w teren. Jedzie Bella, Emerald, Daisy i Charlie. Jedziemy. Bella się już napala, a Emerald tam bryka. Bella! Daisy już idzie. Bella! Bella! Bella już się odpala. Normalnie ja zaraz spadnę z niej. Emerald też się zaczyna odpalać. Tu już ruszyliśmy kusem, ale konie jakoś nam odwalają galopem. Przeszliśmy do stępa, bo przecież konie w tym kusie tak się odpalały, że to jest niemożliwe. Charlie coś podgryza Bellę. Ogólnie to przed chwilą te konie się tak odpaliły, że normalnie czegoś się spłoszyły. Całe normalnie cztery konie po, no, po prostu galopem pojechały i w dodatku w dodatku yy, koleżanka z Emeralda spadła i sobie zdarła kolano, a więc to jest normalnie, te konie co dzisiaj odwalają, to to jest nienormalne. I jeszcze Charlie cały czas za, zaczepia Bellę.
My już wracamy, bo przecież te konie to nas wykończą. Chyba sobie tylko raz zagalopujemy, żeby rozgrzać się i jak wrócimy do stajni, to pójdziemy na małe skoki. Dobra, tu już zaczęliśmy galop. Tu już wstępem pojechaliśmy, bo przecież Bella mnie prawie zrzuciła. Daisy już odwalała. Charlie podgryzał Bellę w galopie i nadal podgryza, a więc no. Dziewczyny, odejdźcie od siebie, bo zaraz się pokopią. Ruszyliśmy ostatni raz galopem, żeby je rozgrzać porządnie, a nie. I już po galopie jedziemy sobie stępikiem. Ja już z Belli zeszłam i idę polać jej nóżki wodą zimną, bo jest naprawdę dzisiaj strasznie gorąco. Dziewczyny tam robią sobie trening skokowy, a ja idę z Bellą na myjkę yy, i yy, idę sobie z nią na pastwisko, bo ona dzisiaj w ogóle nie była, tylko rano. Tu już mam Bellunię na pastwisku, a Karmel chyba się położył. Już wszystkie konie są na pastwisku, a tam Daisy i y, Karmel się położyły. Okej, to będzie już wszystko na dzisiaj, a więc pa!